Bardzo często my przyczyniamy się do problemu suchości skóry, źle ją pielęgnując, źle traktujemy swoją skórę, bardzo mocno ją myjemy, bardzo często ją myjemy, bardzo długo spędzamy w ciepłej wodzie, w wannie wypełnionej wodą, wypełnioną środkami zapachowymi, pianotwórczymi. To wszystko jest dla naszej skóry, drodzy Państwo, tak naprawdę niekorzystne. Coraz częściej jako dermatolodzy zalecamy naszym pacjentom ograniczenie kontaktu z wodą i środkami myjącymi. Taki prysznic powinien być krótki i powinien być brany w temperaturze wody chłodnej, nie gorącej. Kolejna rzecz to są kosmetyki, które stosujemy zarówno do mycia, jak i do higieny, zarówno całego ciała, jak i higieny intymnej. Również, drodzy Państwo, suchość skóry ma związek z naszym wiekiem. Im starszy organizm, tym większą podatność będzie miała skóra właśnie na przesuszenie się. Wobec tego, jeśli nam w tej chwili wzrosła średnia życia, co dla wszystkich jest czynnikiem pozytywnym, będziemy mieć więcej wokół nas osób z problemem suchości skóry. Jak poznać skórę suchą? Jak poznać, że skóra moja się wysuszyła? Przede wszystkim jest cieńsza, ma taki kolor jasno-różowy, może się złuszczać, może dawać dolegliwości subiektywne świądu, pieczenia, będą szybciej widoczne zmarszczki, szybciej będzie widoczna sieć zmarszczek zarówno mimicznych, jak i tych właśnie związanych z tą przewlekłą suchością skóry. Zachęcamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie do udziału w kampanii Twoja skóra, Twoje życie, żebyście Państwo zadbali o zdrowie swojej skóry, a również o swoje życie. Na stronie internetowej twojaskóra.twojeżycie.pl, na mediach społecznościowych, a więc kanał YouTube i Facebook, znajdą Państwo wszystkie szczegóły dotyczące tej kampanii. Zachęcam.